Cześć, z tej strony Damian. Słuchajcie, że jakby jesteśmy... Au, <laughs> że słuchajcie, to jest mój pierwszy film na YouTube i pierwszy film z serii Minecraft Survival. To tak, nagrałem właśnie ten pierwszy. Słuchajcie, tak, pierwszy. I tak, zapytacie, dlaczego gram na komputerze? A dlaczego na przykład nie na... Znaczy, <laughs> dlaczego gram na telefonie, a dlaczego nie na komputerze? No to dobra, już wam mówię. Bo w kompie jakby zawsze jest kamerka. Tam na tym, tutaj, w tym miejscu. Znaczy w tym miejscu. Jak macie kompa, takiego, macie cały ekran i na górze jest ta kamerka i ona mi się zepsuła. I nie mogę teraz tak nagrywać. Więc napiszcie mi, czy trzeba wywalać komputer, czy można naprawić kamerkę. Dobra, ale zacznijmy survival, bo widzę, że... Aha, ale dobra, nie wiem, skąd mam mięso królika. Znaczy surowy królik. Dobra, na telefonie się nawet fajnie gra. Nie, no przyzwyczaj się, przyzwyczaj się. Więc tak, zacznijmy. Dobra, najpierw czas zebrać drewno. Jak już jesteśmy na pustyni, to tu nie ma drewna. Ach, no takie życie, wiecie. Czasami tak powinno być. Dobra. To idźmy do domu wieśniaka. Chyba że tu... Crafting. Dobra, bierzemy crafting. Nie! Dlaczego tak się dzieje? Nie! Dobra. Bierzmy crafting. Wiecie co? Dobra, nie chcę survival od początku. Nie będę tak robił źle. To jest złe, Damian. To jest złe. Nie wolno. Szukaj drewna. Najlepiej. Dobra. No to co? A, okej. <gasps> Oho. Nie. Ile mamy? 5 serc, dobra. Trzeba się stąd dostać. Damy radę. <laughs> Kto to zrobił? Golem? Golem tam zszedł.
Dobra, nieważne. Pyk, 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 pyk. Tu nie ma drewna. Dobra, nie, ja włączam sobie Game Mode 1. Game Mode 1. Creative. Pyk, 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 pyk. Dobra. Lecimy na sekundę. Muszę sprawdzić, czy tu jest drewno. Ja was przepraszam, że to miał być survival, ale nie wypaliło, bo nie ma drewna. Kurde. Nie ma. Nie ma, naprawdę nie ma. Dobra, nie. Ja mam pomysł. Proszę, proszę, zostawcie. Jezus, <laughs> nie wierzę, że ja to robię teraz właśnie. Dlaczego ja właśnie teraz biorę na kreatywie drewno na survivala? Dobra. Nie wiem, tutaj zaparkujemy. <laughs> Dobra, zaparkowany. I przetrwanko. Pyk, pyk, dobra. <laughs> Nie, no ja nie mogę. <laughs> Jezu, jakie to jest dziwne. Dobra. Dobra. To co? Robimy deski. Się fajnie to robi. Słanie to. Dobra. Dobra, żebym miał tego X-a dostępnego. Dobra. Ile mamy desek? Plus 99 i plus 99. Dobra. Brzozowe. Brzozowe robimy. Okay. Gdzie? Przecież nie wyjdą jakieś 3 staki. Nie, dwa staki, dwa staki. Chyba że może 4. Co, 4 staki równo? Dobra, to teraz dębowe. Ja, ile tutaj będzie? O ja! Słuchajcie, ja was przepraszam. No, nie ma drewna na pustyni, no to trzeba robić survivala. Dobra. Ile staków wyszło? Też 4, dobra. Co? Jeszcze mamy drewno? Jezu. Jeszcze jeden? Ile jeszcze będzie? Ile jeszcze pójdzie staków? To ile mam? 2, 3, 4, 5, 8 staków. Jezu, co tu się stało?
To wiecie co? Zróbmy sobie crafting. Siup, siup. I 99 craftingów. Jeden. I plus 99 badyli. Badyli. Ile jeszcze będzie się robić? Pyk. No, trzy staki pójdą. Może cztery. Nie, nie, nie. Tyle. Tak. Cztery staki patyków. No wiecie co, naprawdę nie, nie. Dobra, mamy crafting. Dobra, gdzie by go postawić? Jakieś dobre miejsce znajdzie mi. To gdzie by tu... Aj, w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że ja lubię kolor zielony. Tak, to zgapiam od paliona. Jestem palion. Siema. Cztery serca. Jeszcze są cztery. Czekajcie, ja muszę coś... Kto tu postawił crafting? Co nie pytam. Nie, nie pytam, nie pytam, <laughs> po prostu nie pytam. O, tu jest noc, dobra. Przynajmniej ktoś sobie tu postawił crafting i teraz można go sobie spalić w lawie. Dobra. Dziwne, dziwne, że ktoś tu craftinga postawił. Siup, siup. I co możemy zrobić z broni? Plus 99 mieczy, to zrobimy sobie jeden miecz, wolę, jedną siekierę, jeden kilof, dwie łopaty. Nie, nie potrzeba motyki, nie, nie, nie. Wszystko prócz motyki zrobiliśmy. Dobra, także idziemy kopać tutaj jakieś nędzne rzeczy. Jeśli tu będzie żelazo, to się... Co tam jest? Znaczy, dobrze, tam jest... Nie, nie, nie ryzykuję, jak mam tyle... Nie, nie ryzykuję. Nie no, muszę przecież. Jejku. A, nic ciekawego. Poczekaj, uwaga. Nie, nurkujemy, dobra. Jest coś? Myślałem, że będzie żelazo. Co to by było? Może ja chcę najlepiej widzieć swoje bąbelki, więc uwaga. P pu.
Blok magmy. I co tu jeszcze mamy? Nic ciekawego, nic ciekawego. Jezu, podstawne jest. O Jezus. To był stresik, no to był stresik. Nie no, ja sobie wykopię tego craftinga jednego, wywalę w otchłań. Albo dam jednemu wieśniakowi. Tak, dam jednemu wieśniakowi crafting. Chcesz crafting? Patrz, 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 jak ja ci dam. Nie, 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 ja chcę jeden, jeden, jeden crafting. Dobra, jeden. Tak to. Raz, dwa, a nie wiem sam tam. Może ten crafting jeden gdzieś położę. Położę go gdzieś. Ale ja jestem głodny. Nie mam już? Dobra. Słuchajcie, w następnym odcinku sobie wszystko zrobimy. Nie, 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 nie w następnym, zapomniałem. Mam powiedzieć, że te odcinki na moim kanale są najlepsze. Trwają po 20 minut. Około. No, minimum 15. Dobra. Co tu jest? To jest do rozwalenia? A nie, jest ciekawe. Dobra. Jakby to powiedzieć. Idziemy kopać żelazko. Co mnie po drewnie jest chyba... Czekajcie, nie. Po drewnie... A, nie, nie, zresztą nic, nic, nic. Idziemy do tego cave'a kopać żelazko. Gdzie on jest? Niech to nie tu. Gdzie on jest? Gdzie zniknął? A tylko nie zastanawiam się, żeby nie zrobić całej serii na telefonie, bo wiecie, no świat się nie zresetuje i będę musiał wszystko od nowa, tego całego survivala robić. Dobra, to chyba tu, tak, tak, dobra. Tu już mam wszystko po co. Okej, także. Pyk, pyk. Golem? Siema, golem. Coś taki podniszczony. Ej, no może nazwijmy tego golema. Ej, słuchajcie. Nie, nazwijmy go. Ach, nie, nie idź golem, bo cię jeszcze pobija. A dobra, pomogę mu. Ojeju, ale biedny golemik. O, tam jeszcze się czai. Patrzcie, patrzcie, pokonamy go, pokonamy. Czy my mamy zerowy poziom? Dobra, nie, nie, czas zmienić. Co mopku? Ja bym w ogóle chciał rozmnożyć sobie jakieś zwierzę. Zwierzątko. Creeper, creeper, nie, creeper, creeper. Dobra, Damian.
Dobra. I lecisz. Co to było? Zresztą nic nie zniszczył. <laughs> Dobra, szukamy żelazka. O, mamy expa. Co z tym expem się stało? Dokładnie z tym? Nie. No chodź. No głupi exp. Jaki głupi exp. Dobra, nie. Szukamy żelazka. Żelazko, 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 żelazko. No a ty się co jarasz? No zobacz, jaki on słaby. Patrz, on nawet mnie nie walnie raz. Patrzcie, jaki ma odrzut tam. Czekajcie, przepraszam. O, jest exp. Chodź tu. Teraz dwa expy mnie gonią. Pierwszy poziom już? Dobra, no, zacznij się jarać teraz. Tak, dokładnie. Dobra, patrzcie, przygotujemy się. Wiedział, z kim ma tu do czynienia. Wiecie co? Będziemy musieli... Nie, no co? Dobra, słuchajcie, w następnym... Teraz sobie właśnie pozbieram te itemki, zaraz tam pójdę. A wy w tym momencie zostawiacie i subika, i lajka. Słuchajcie, widzimy się w następnym filmie, może nawet jutro. No, może po Sylwestrze, może po Sylwestrze. No, w jakiś dzień tam po Sylwestrze, nie wiem, poniedziałek. Poniedziałek, dobra, poniedziałek stawiam sobie, okej? Poniedziałek. Także ja się będę z wami żegnał. Chociaż w sumie nie wiem, czy mam mówić, kiedy będą filmy. To ma być taka niespodzianka. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam. I no co mogę powiedzieć? No ja mogę powiedzieć tylko cześć. <laughs> Oczywiście ja się z wami żegnam. Cześć. Kurwa.